No i co, kochani, kuźwa, 126 morsowanie już w tym roku. No chłop kurwa daje, u mnie jest kurwa, u mnie jest na ostro albo wcale. No tak, to się różnie kończy czasami, kurwa. Niestety czasami się źle kończyło, jak wiecie. Kurwa, charakterek, no. A to są te lata, wiecie, za małego dzieciaka ciężkiego treningu pływackiego, po 5, coraz większa fala, o kurwa. Po 5 godzin dziennie treningu było, 6 dni w tygodniu. A jak było BPS, czyli bezpośrednie przygotowanie startowe, to się 7 dni w tygodniu, kurwa, ćwiczyło. Tam były takie mocne treningi, że było aż zahamowanie wzrostu, że tak powiem prawie, bo tu u małych dzieci no masakra to. Lekka przesada, ale trening pływacki jest jednym z gorszych treningów. Bardzo, bardzo. A ja też, wiecie, no nie mam jakichś super warunków, bo to pływacy niektórzy po 2 metry. Ja mam 183 wzrostu, więc no kurwa, no nie mam takich super warunków fizycznych do pływania. No techniką nadrabiałem i wytrzymałością. No i tak to wygląda, moi drodzy. Piecze, kurwa, jak skurwysyn. Ale tam widzę, że jacyś już czekają na mnie. Panowie, bo niektórzy sobie już chcą zdjęcia robić, filmy. To jest, wiecie, to jest dobre i niedobre, bo kurwa ja tak lubię sobie tak na spokojnie. Widzicie? A tu kurwa ta socialowa rozpoznawalność, kuźwa mać, to ma plusy i minusy. No i co, by trzeba było z kraju wyjechać, kurwa, no.